Jak zarabiać około trzech tysięcy złotych miesięcznie. Dowiesz się, jaka jest moja prosta metoda na zarabianie pieniędzy przez internet.
To są rzeczy, które dzieją się dookoła nas w naszym życiu, w naszym blogerskim życiu, haha. I trzeba się zastanawiać nad tym, w jaki sposób to tworzy wartość dodaną dla odbiorcy, bo nie czarujmy się, nie wszyscy czytają to tylko po to, żeby się dowiedzieć, co ja dzisiaj zjadłam, bo to nie jest aż takie ciekawe. Co więcej, najistotniejszą może rzeczą jest znalezienie wspólnego mianownika dla tekstów. Czy to ma być blog właśnie wrażeniowy, czy bardziej poradnikowy, czy będziesz krytykować coś, co w twojej ocenie jest niedobre. Jest kilka sposobów. Przyznaję, ja też dopiero niedawno, relatywnie niedawno zaczęłam o tym myśleć w ten sposób i wspólnym mianownikiem moich treści jest, na co warto wydać pieniądze. I to broni się <laughs> zarówno w przypadku historii o gotowaniu, nie wiem, bitek wołowych, bo możesz doradzić, jaki rodzaj mięsa jest dla tych bitek najlepszy, jak i jakim samochodem na te zakupy po te bitki wołowe pojechać, dlatego że to na końcu jest decyzja, która nie jest podejmowana spontanicznie zwykle, nie jest też zwykle decyzją łatwą ani podejmowaną raz na parę miesięcy, raczej raz na parę, paręnaście lat. Więc każde wydanie pieniędzy powinno mieć sens i ja uważam, że jeśli mówię o czymś, to powinnam uzasadnić, dlaczego to jest tych właśnie pieniędzy warte. Skoro mowa o pieniądzach, jak zarabiać na tym blogu? No bo <laughs> bardzo fajnie, że piszę o tych wszystkich bitkach, samochodach i rzeczach, ale jak ja na tym zarabiam? Pierwsza podstawowa rzecz, która pewnie każdemu przychodzi do głowy, tak wiem, fajne zdjęcie, to banery. Tyle tylko, że banery są nudne. Większość ludzi i tak ma adblocka, a jeśli go nie mają, to umówmy się, zanim zobaczą ten baner, zanim w niego klikną i zanim ja zobaczę z tego jakąś sensowną wypłatę,